Dzień dobry. Witam Państwa na pierwszych zajęciach treningu umysłu. Bardzo się cieszę, że Państwo są z nami. Przygotowałam dzisiaj dla Państwa kilka zadań, które pozwolą Wam ćwiczyć umysł. Umysł jako jedyny narząd się pod wpływem używania nie starzeje. W przeciwieństwie do innych narządów, jak na przykład mięśni czy stawów, które pod wpływem używania się po prostu starzeją, natomiast mózg wręcz przeciwnie. Także używanie go i ćwiczenie jest bardzo ważne, szczególnie w takich trudnych czasach, jakich teraz żyjemy. Z czym kojarzy się Państwu wiosna? Omówię to na przykładzie lata. Z czym mi się kojarzy lato? Lato mi się kojarzy ze słońcem, z morzem, z wakacjami, z przyrodą, z wędrówkami po plaży. To samo Państwo sobie po prostu wyobraźcie, z czym Wam się kojarzy wiosna. Drugie zadanie dotyczy pozytywnego myślenia. Pozytywne myślenie i nastawienie do życia jest bardzo, bardzo ważne, szczególnie w tych trudnych czasach, w których żyjemy, gdzie no może nie jest zbyt fajnie, ale jak to w każdej sytuacji można znaleźć coś optymistycznego. Są wśród nas na pewno i pesymiści, i optymiści. Będziemy pracować nad tym, żeby ten optymizm był jak największy. Przygotowałam dla Państwa pięć zdań, które trzeba będzie przekształcić tak, jakby to powiedział optymista i tak, jakby to powiedział pesymista. Pierwsze zdanie: napisałam połowę opowiadania. I teraz, żeby Państwo mieli przykład, ja je przekształcę. Napisałam już połowę opowiadania. Cieszę się, jestem optymistą. Pesymista powie: dopiero napisałem połowę opowiadania. Rozumiecie Państwo, o co chodzi? Teraz zdania do samodzielnego przekształcenia. Mam do wyprasowania połowę prania. Drugie. Idzie lato. Trzecie. Jutro ma padać deszcz. Czwarte. Będę robić obiad.
Dlaczego warto być optymistą? Omówię z Państwem na przykładzie szklanki wody. Jeżeli trzymam szklankę wody przez chwilę, to nie jest to dla mnie problem. Ale jeżeli ja bym musiała trzymać tą szklankę wody cały dzień, no to już się staje trudno, ciężko. Trzymaj sobie tą szklankę wody przez cały dzień, ręka ci zdrętwieje, wszystko ci zdrętwieje, tak? Czyli jest to alegoria tego, że małe problemy, jeżeli trzymamy je w sobie, nic z nimi nie robimy, nie staramy się ich rozwiązać, stara-, stają się wielkimi problemami, których no już potem ciężko rozsupłać, rozwiązać. Także starajcie się rozwiązywać swoje problemy, gdy są małe, nie trzymajcie ich w sobie, a będzie lepiej. Jeżeli jesteśmy przy temacie wody, to picie wody i w ogóle płynów jest bardzo, bardzo ważne, szczególnie dla naszego mózgu, ponieważ jest on najbardziej uwodnioną częścią naszego organizmu. Jeżeli wody brakuje, to on po prostu jako pierwszy źle funkcjonuje. Także pijcie wodę na zdrowie. W kolejnym zadaniu będziemy ćwiczyć logiczne myślenie. Zadanie to spodobało się mojemu mężowi, który wyciągnął je z wielu, z wielu zadań, które mam w swoim zanadrzu. Nie traktujcie go Państwo tak całkiem serio, ale starajcie się wysnuć logiczne wnioski. Wyobraź sobie, że na skutek kataklizmu na Ziemi wyginęli wszyscy jej mieszkańcy. Ocalało jedynie dziesięć osób, które w czasie kataklizmu leciało samolotem. Niestety, tylko siedem z tych osób może przeżyć. To jest szczęśliwie wylądować i zamieszkać na nowej wyspie. Zdecyduj, które osoby mają pozostać na wyspie i dlaczego. Uzasadnienie będzie bardzo ważne. Pierwsze. Profesor uniwersytetu, kobieta, wiek nieznany. Druga osoba. Lekarz, homoseksualista, mężczyzna, wiek nieznany. Trzecie. Wódz afrykańskiego plemienia, mężczyzna, wiek nieznany. Czwarte. Żona wodza w ciąży, wiek nieznany. Piąte. Piosenkarka, kobieta, lat dwadzieścia sześć. Szóste. Sędzia, mężczyzna, wiek nieznany. Siódme. Wojownik z mieczem, mężczyzna, wiek nieznany. Ósme. Duchowny, mężczyzna, wiek nieznany. Dziewiąte.
Policjant z bronią, mężczyzna, wiek nieznany. Dziesiąte. Specjalistka od upraw rolnych, alkoholiczka, kobieta, lat dwadzieścia osiem. Waszym zadaniem jest wybrać, które z tych dziesięciu osób w liczbie siedem byłyby najlepiej pożądane. Żeby Państwu ułatwić to zadanie, jeszcze raz przypomnimy, jakie postacie są do wyboru. Jestem bardzo ciekawa, kogo wybraliście spośród tych dziesięciu osób. I co? Wcale to nie jest takie łatwe, jakby się wydawało na początku. Jestem bardzo ciekawa, kogo wybraliście. Piszcie w komentarzach, uzasadniajcie, czekam na Wasze wypowiedzi. Kolejne zadanie ćwiczy kreatywność. Kreatywność jest też bardzo ważna w naszym życiu. I mówiąc szczerze, nie zawsze ją ćwiczymy. Temu służy dzisiejsze zadanie. Każdy z Was na pewno zna takie urządzenie. Widelec, tak, macie rację, to jest widelec. Widelec służy do jedzenia. Ale Waszym zadaniem jest wymyślić inne zastosowania dla widelca. Im więcej, tym lepiej. Piszcie w komentarzach, do czego można użyć widelca.
Kolejne zadanie ćwiczy koordynację naszych dwóch półkul mózgowych, które nie zawsze równo pracują. Do tego będą potrzebne dwa pisaki albo dwa długopisy, no dwie rzeczy do pisania oraz kartka papieru. Do jednej i do drugiej ręki pisadełka i dzielimy kartkę sobie na połowę. I teraz będziemy rysować oburącz. Po jednej i po drugiej stronie to samo lustrzane odbicie. I ja najpierw narysuję okulary. Proszę bardzo. Drugie narysujemy choinkę. Chodzi o to, żeby rysować jednocześnie to samo powoli, a dokładnie. Więc już mamy dwie rzeczy. Teraz sobie narysujemy księżyc. O, udało mi się. I teraz coś trudniejszego. Narysujemy domek. Chodzi o to, proszę Państwa, żeby było to lustrzane odbicie. Wiadomo, że po lewej stronie, jeżeli ktoś jest praworęczny, to mu gorzej wyjdzie, nie należy się tym zupełnie przejmować. Chodzi o to, żeby odwzorować co po prawo, co po lewej stronie. Proszę Państwa, oto moje rysunki. To już wszystkie zadania, które przygotowałam dla Was na dzisiaj. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. Pożegnam się z Wami słowami piosenki. Nic nie może przecież wiecznie trwać. Proszę Państwa, kiedyś ta epidemia minie. Zwyciężymy.